Jeśli pamiętacie poprzednią tragedię, to na pewno, jeśli oglądaliście tą tragedię, to na pewno ten film zastanowi was. Początek tego filmu zastanowi was, czy to było naprawdę. Nie, nie, dobra. To był taki początek w sumie filmu. Tak, tak, tak mówiłem. No i naprawdę to oczywiście mam tutaj Skinsa, ale to generalnie tego samego. Czekajcie, zapomniałem sobie przełączyć. Pch, zapomniałem. Zapomniałem sobie przełączyć z tego z Creative'a. No i tak. Jak widzicie, no pamiętacie ostatnią tragedię? Wow! Oto na szczęście odbudowałem dom na taki, jak powinien być. No nie widzieliście go w ostatnim odcinku taki, jak powinien być. Niestety, no to, ale teraz już widzicie, oczywiście lepszy jest, większy. Oczywiście nie wyburzyłem tej ściany, tylko po prostu ona się spaliła, już mi się nie chciało jej budować, bo stwierdziłem, że to całkiem ładnie wygląda. Wam się nie podoba, to możecie pisać w komentarzach, no nie, że wam się nie podoba. Ale myślę, że wam się podoba. Oczywiście mam troszkę wyciszone, nawet troszkę, no dużo wyciszone, żeby mnie było dobrze słychać. Też widzę, że chyba myślę, że nie macie problemu z usłyszeniem mnie. No, w ostatnim odcinku, prawda? To wszystko się paliło. Otóż dlatego, że nie powiedziałem wam, w sumie to, że nie powiedziałem wam, że po tym... Au, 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 au. Nie, nie, nie. Au. Że po tym ten jest... Nie, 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 nie. Że pod tym jest lawa. Tak, lawa. Jakby to powiedzieć, obsydian zawsze. No.
A Boże. No. Pod tym wszystkim jest lawa. No ja budowałem budowlę z drewna. Z myślą właśnie o tym, że to będzie... Cholera. Że to będzie właśnie tak wyglądać. Diaksy. Że z myślą, że to może się podpalić. No teraz nie jestem zbyt rozmowy, bo muszę zdobyć te diaksy. Ja. Chciałem. A super, teraz się wszystko spaliło. No to po prostu... Super. No dobra. W sumie to nie ma najmniejszych powodów do bania się o cokolwiek. A no nie będę już tam wchodził. Bo widzicie, co się stało, jak tylko tam weszłem na chwilę. I straciłem zbroję. No oczywiście skina mam zwykłego, bo takie na przykład przygotowanie się do filmu to wymaga trochę czasu. No ja zawsze przed filmem, no nie? Tak, żeby jakby co, nie? Teraz weźmiemy sobie tylko hełmik. I tak. O, śnieg pada, widzę. To pewnie mi zaśnieży znowu ten. Spoko. No, w sumie tak. I okej, możemy sobie iść. Pewnie mi znowu zaśnieży dach. Ja wiem. Pewnie tak. I portal. Ale dobra. Zacznijmy sobie tak kopać może, nie wiem w którym miejscu. Tak w sumie wziąłem, żeby było coś innego niż takie po prostu może w tym. Takie po prostu, wiecie. Takie jak codziennie, no nie? To może sobie wykopiemy. Wow! Wow! Co to jest? Ale mam farta. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby to były diaksy. Żeby w takim miejscu były diaksy. A kurde, ale trafiłem na żyłę złota. Oby to nie była jakaś pułapka albo coś. No ale nie, no nic, nigdzie nie ma żadnej zapadni. No, mam nadzieję, że nikt mi nie wszedł na serwer i po prostu nie...
Okej, skąd ja mam tu tyle diaksów, ale super! Wow, w ogóle co tu się stało, ale diaksów! Ale fajnie. Wykopiemy sobie już co, już więcej nie ma? Fajnie by było, jakby było więcej jeszcze. Są tu jeszcze gdzieś? O, są! Proszę się tam dostanę. W ogóle. No już więcej nie ma. Niestety. W ogóle dziwi mnie, że to była taka dziura, prawda? I tam w środku były diaksy. Tak. Ach, fajnie. I wkładamy sobie diaksy tutaj. Oczywiście na razie nagrywam serię Minecraft, no prawda, no. Kiedy indziej mogę nagrać serię czegoś innego. Czekajcie, robię cięcie. Muszę coś zrobić, bo to chyba kot jest. Spoko. Już wracam. Po cięciu. No i tak. Tu mamy ten. To możemy wejdziemy do Netheru. Może tak by wejść do Netheru. Oczywiście mogę nagrać jeszcze jakiś odcinek z Creative'a. Ale na razie myślę, że to nie będzie potrzebne jakoś szczególnie. Oczywiście może być to następny odcinek lub może to nie być żadny odcinek, <laughs> ale no, generalnie no to może jakiś będzie w sumie. Tak pomyśleć, w sumie no to mógłby być, ale no, nie wiem, czy by nagrać właśnie. A to już byliśmy w sumie. W sumie tu już wszędzie byliśmy. To jest taki właśnie... Już któryś odcinek wspominam, że to jest... Wow! Bo że nie skoczyłem, chociaż... To było całkiem opłacalne. Nie! Ale opłacalne było. Ale było opłacalne. Wow! No ale skoro już mam te diamenty, na razie sobie wytworzę z tego jednego takum. Może, który też zdobyłem również.
Coś przerobię sobie na spodnie, zbroję i czapeczkę. Ha. Spoko. Nie no, w sumie to zbroja mi się przyda, czapeczka mi się przyda. I te... No to w sumie mi się przyda wszystko. Czemuż by nie? Wszystko mam. Cały założony strój tak mam. Odkładam sobie diamenty, żeby ich nie stracić. Teoretycznie to mam Ej, no jakim cudem? Czy mam pałki? A! Cwani jesteście, dobra. Kilofik jest. Wszystko. Oczywiście ja to wszystko sobie wytwarzam. Nie myślcie sobie, że to kładę na creative, jak niektórzy oszukują. A co jest głupie według mnie. Niektórzy tak oszukują, że na creative ci... No nie mi, no albo widzowi, tylko kurde. Na creative, no nie? Ja sobie tam kładą jakieś rzeczy, nie wiem, jakieś bogactwa, a potem kłamią, że po prostu nie, to oni już mieli dawno takie itp. Wow. A w sumie tam widzę tylko expa, więc nie byłoby to opłacalnym pomysłem, gdybym tam zszedł. Zeskoczył, bo trudno to nazwać tym jak się schodzi, no wiem, no codziennie w tym odcinku jest to samo, ale muszę coś wymyślić nowego, bo no niestety ludzie, kurde, no nie ma tych, nie ma endu, no tak to byśmy wbili do endu, nie ma albo coś, ale no nie ma endu, no nie ma żywcem endu po prostu, no. I tyle wam powiem, że wyjdę już i zakończę ten odcinek. No codziennie w sumie to samo, no nie wiem, muszę coś wymyślić nowego. Przez co się zmniejsza oglądalność z każdym filmem, albo zwiększa, no nie wiem. W każdym razie to już wy wiecie najlepiej. Czy zwiększa się, czy zmniejsza, czy się pogubiłem, nie pogubiłem. Czekajcie, muszę zrobić cięcie, bo słuchaj bardzo...
Dobra. Wracam po chwili. Może słyszeliście to. Zagłuszyło mój głos. Niestety, mogło to tak spowodować to. Pogubiłem się to już prawie, no i myślę, że możemy wyjść i zakończyć. Tylko oczywiście wyjdziemy z Netheru, bo potem jak będę przeglądał film. W ogóle muszę od razu włączę Creative. Może na filmie, bo idziemy, no to słabo. Dobra, no to myślę, że pada śnieg. Oczywiście mi to zaśnie, że myślę, że to by było na tyle. Na razie i cześć. Siema.